Jacy oni są szybcy. Joanna Przetakiewicz i Rinke Rooyens podjęli decyzję w sprawie ślubu. Związek Joanny Przetakiewicz i Rinke Rooyensa to jedno z największych zaskoczeń tego roku w polskim show-biznesie. Para podobno spotyka się od kilku miesięcy, a ich relacja jest na zaawansowanym etapie. Okazuje się jednak, kreska echo bo kwitnie. To zarówno bizneswoman, jak i producent telewizyjny. Nie planuj zawiera związku map kreska eckiego. O szczegółach poinformował dziennik Fakt. Asi nie zale kreska y kreska na tym, by byczej kreska on i formalizowa mi bo owiadczy bato Rinkemu, a ten przyjbe to ze spokojem i nie robi jej problemu. Tak naprawdę to oczekiwa tego samego wyzna kolega Joanny. Według ustaleń tabloidu. To w banie Przetakiewicz nalega na związek partnerski. Joanna nie chce czuć uwizana i trafi do złotej klatki. Nie zamierza pozwoli, by jej kreska czyzna kontrolował. Zawsze ceni ba sobie nie zale kreska no i nie chce dla nikogo z niej zrezygnowa, kwituje informator gazety. Szkoda, bo lamania SB nie przecie kreska z piknych, lubnych sukni.
And now I know my heart is a ghost town.